Witam w kolejnym odcinku na kanale Niemiły Facet. I dzisiaj kolejny fascynujący, ważny temat. Dlaczego miły facet nie potrafi zbudować zdrowej relacji z kobietą? Co to jest zdrowa relacja? Zdrowa relacja to przede wszystkim taka, gdzie mamy wsparcie. Zdrowa relacja to taka, gdzie możemy na tej drugiej osobie polegać. Zdrowa relacja to taka, gdzie nie ma jakichś wygórowanych wymagań, że kiedy powinie nam się noga, ta osoba zawsze stanie w naszej na przykład obronie, ale będzie nas przede wszystkim wspierać, bo wsparcie jest bardzo ważne w relacji. Ale teraz, dlaczego właśnie miły facet nie potrafi zbudować takiej relacji lub ma z nią bardzo poważne problemy, żeby coś takiego zrobić? A więc zastanowimy się i zejdziemy dzisiaj głęboko. Oczywiście, jeżeli ten film Wam się spodoba oraz ten kanał, zostawcie subskrypcję, skomentujcie go. Jeżeli oglądacie ten film z YouTube'a, to pod spodem będzie link do mojej książki Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. Jeżeli macie wyzwania, jeśli chodzi o sylwetkę, bo jednym bardzo ważnym aspektem wychodzenia właśnie z syndromu miłego faceta jest właśnie praca nad sylwetką. A więc wróćmy do tematu. Dlaczego właśnie miły facet ma z tym wyzwania? Problemy właśnie, żeby zbudować tą zdrową relację, która nie jest oparta na zależności. Bo właśnie ta chora, niezdrowa relacja jest oparta na zależności, czyli na takiej współzależności od drugiego partnera. Czyli jeżeli tej osoby nie ma, to my się boimy. Jeżeli tej osoby nie ma, to my ją sprawdzamy. Jeżeli tej drugiej osoby nie ma, to my się boimy, że ta osoba na przykład już nigdy nie zadzwoni, albo że nas zostawi. Od razu odpala się w nas lęk przed odrzuceniem, lęk przed samotnością. I teraz dlaczego właśnie miły facet nie potrafi zbudować takiej relacji? Kiedy taki miły facet, chłopiec, kiedy cofnie się do swojej przeszłości, bo tak jak zawsze mówię na tym kanale, 99% naszych wyzwań w dorosłym życiu pochodzi z naszego dzieciństwa. I teraz, jeżeli miły facet, kiedy miły chłopiec, kiedy jest w rodzinie, i teraz powiem, jak powinien wyglądać schemat zdrowy, a później powiem, jak wygląda schemat niezdrowy. A więc w schemacie zdrowym, kiedy jest ten miły chłopiec, czyli chłopiec, jeszcze nie jest miły, ale jest chłopiec. I są rodzice, jest mama, jest tata. Kiedy chłopiec przychodzi na świat, on Zostaje jakby swoim ulubieńcem mamy, dlatego że mama oczywiście zaczyna się najpierw nim opiekować, dlatego że to jest mały chłopiec. I ona oczywiście daje mu swoją miłość, również ojciec. Ale w pewnym już okresie życia ojciec jakby zabiera swojego syna i uczy go tej męskości. Ojciec zaczyna się nim opiekować i dawać mu te męskie cechy. I później, kiedy mężczyzna dorasta, jest w stanie zbudować o wiele bardziej zdrową relację z kobietą. Ale teraz, co się dzieje właśnie w tym schemacie niezdrowym? W schemacie niezdrowym dzieje się coś takiego, kiedy właśnie miły mężczyzna, miły facet, miły chłopiec, kiedy zabraknie tego ojca, kiedy na przykład rodzice się rozejdą. I teraz ta mama, która jest z nim, na przykład rodzice się rozstali i opiekę nad tym dzieckiem, nad tym synem sprawuje mama. I teraz mama ma pełno lęku. Mama ma ten lęk przed, że zostanie znowu sama, że sobie nie poradzi, że brakuje jej tego partnera, bo jeżeli jest rozwód, to często dorośli sobie nie radzą, bo nie jest to łatwe. Rozwód, niektórych w książkach można przeczytać, że rozwód równa się jedna z większych życiowych traum w dorosłym życiu. Dlatego, że jest pewna osoba, z którą byliśmy 10, 20, 30 lat, a nagle tej osoby nie ma. Więc to jest nic innego jak trauma. I nie każdy potrafi sobie z tym poradzić. A więc jeżeli teraz odchodzi z naszego życia nasz partner, czyli tutaj ojciec tego syna, no to mama go zaczyna przygarniać, ale mama zaczyna go inaczej traktować. Mama zaczyna go traktować jako swojego partnera, swojego partnera emocjonalnego, bo ona właśnie się boi, ma pełno lęku, że sobie po prostu nie poradzi, bo różni są ludzie. I teraz jeżeli ta mama traktuje swojego syna jako partnera swojego życiowego, to on jakby później staje się właśnie jej partnerem w dorosłym życiu. Oczywiście nie chodzi o to, że ta mama jakby z nim sypia, to nie o to chodzi. Chodzi o to, że ona po prostu go traktuje jak swojego partnera, czyli syn staje się partnerem swojej mamy. I wtedy, kiedy jest odłączony od tej męskości i staje się właśnie partnerem monogamicznym, partnerem swojej mamy, to bardzo mu ciężko później zbudować właśnie zdrową relację z kobietą. Dlatego, że w miejsce tej kobiety jest jego mama.
Dopiero poprzez pracę nad syndromem miłego faceta ten mężczyzna może sobie to uświadomić, może iść na terapię i przepracować ten program. Może z tego po prostu wyjść, ale przede wszystkim, jak zawsze mówię w każdym filmie, jeśli chodzi o syndrom miłego faceta i nie tylko, najważniejsza jest świadomość, bo jeżeli sobie nie uświadomimy pewnych schematów, to będziemy w tych schematach do końca swoich dni. I często widać mężczyzn, którzy mają 40, czy 50, czy nawet 60 lat. Jeżeli ich mama żyje, oni się tą mamą opiekują. Nie ma w tym nic złego, ale oni się opiekują nie tak, by się opiekowali swoją mamą, ale opiekują się tak, jakby była ich partnerką. I wtedy, kiedy spotkają kobietę, ta kobieta czuje, że ten mężczyzna nie jest dostępny emocjonalnie. Ta kobieta czuje, że ten mężczyzna jakby jest zamknięty w sobie, dlatego że boi się również utracić tą mamę, dlatego że mama go jakby w pewnym sensie uzależniła od siebie emocjonalnie. Tak jak powiedziałem, najpierw mężczyzna, taki mężczyzna powinien zobaczyć, poprzez właśnie terapię, poprzez pracę nad syndromem miłego faceta wychwytuje takie zachowania. I przede wszystkim tutaj bardzo ważną rzeczą będzie przede wszystkim, że mężczyzna taki powinien zacząć stawiać mamie granice. Kiedy zacznie stawiać granice, automatycznie zaczyna się powoli oddzielać. Kolejną sprawą jest wejście w męską energię, czyli spotkanie się ze swoim ojcem, a jeżeli tego ojca nie ma, zacząć budować męskie relacje, co już mówiłem w poprzednich filmach. Wtedy zaczyna powracać do męskiej energii i zaczyna z tej toksycznej, bo to nie jest zdrowa relacja, toksycznej relacji z mamą wychodzić. I w tym momencie zaczyna się oddzielać. Wtedy ma szansę w przyszłości zbudować jakąkolwiek relację, jeżeli będzie tego chciał, bo wielu mężczyzn po prostu nie chce. Wielu mężczyzn nie chce, chce po prostu pozostać w tej sytuacji, w jakiej są. I to nie ma nic z tym, nie ma z tego nic złego, bo każdy ma po prostu swój wybór. Jedni chcą zbudować związek, drudzy nie chcą, ale tak to mniej więcej wygląda. A więc, tak jak powiedziałem na początku, subskrybujcie, zostawcie komentarz, podzielcie się tym filmem i jeżeli interesuje Was zmiana swojej sylwetki lub nawyków żywieniowych, to zapraszam pod spodem do linka do książka. Jest w trzech różnych formatach, czyli audiobook, e-book oraz wersja książkowa. Pozdrawiam.